Dobry, dzień dobry moje kochane serduszka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Na wstępie tego filmu chciałbym Was poprosić, że jeżeli Wam się filmik podoba, proszę o łapeczkę w górę, komentarz. Na każdy komentarz odpowiadam, za co Wam bardzo dziękuję. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i włączenia dzwoneczka, aby otrzymywać wszystkie związane z moim kanałem powiadomienia. I zapraszam również na mój i Artura wspólny kanał. Kanał nasz wspólny będzie podlinkowany w komentarzu na dole. Moje serduszka, posłuchajcie, w dniu dzisiejszym przychodzę do Was z rewelacyjnymi hitami kosmetycznymi do ciała. Fenomenalne preparaty, jeżeli chodzi o złuszczanie, o odnowę komórkową, o regenerację skóry ciała. I są to produkty dostępne w drogerii Hebe do 30 zł za każdy. Choć często bywają, generalnie rzecz biorąc, też na nie promocje i można te produkty kupić nawet za 20 kilka złotych. Produkty, które tutaj dzisiaj Wam pokażę, również mogą się sprawdzać w przypadku okołomieszkowego zapalenia skóry, ponieważ one wykazują właściwości keratolityczne i nie będą działały tak agresywnie jak na przykład preparaty keratolityczne do ciała z kwasami. Tutaj działanie będzie złożone, będzie lepszy efekt kosmetyczny osiągnięty, ale będzie to delikatniejsze, ponieważ enzymy trawienne, enzymy enzymatycznie działające działają na zasadzie rozpuszczania martwych komórek naskórka, a nie jego chemicznego niszczenia, jak to ma miejsce w przypadku kwasów AHA bądź BHA bądź PHA. I dzisiaj przychodzę do Was z dwoma faworytami do ciała i pierwszy produkt, który chcę Wam bardzo, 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 ale to naprawdę bardzo, bardzo polecić, jest to Tolpa Dermobody Enzyme, enzymatyczny żel pod prysznic z peelingiem, papaina, bromelaina, keratolina, perlit i łupiny kokosa. Produkt wygląda w taki oto sposób. I tutaj mamy odnowę plus ekstra wygładzenie, intensywnie odnawia, orzeźwia i odświeża. I tutaj Tolpa nam mówi, enzymy przyspieszają proces odnowy na całym naszym ciele, nie tylko na twarzy, dzięki nim skóra nabiera blasku, pięknieje, nic tak nie wygładza jak one. Enzymatyczna rewolucja, nasz żel peeling, dzięki synergii działania trzech enzymów z naturalnymi drobinkami peelingującymi intensywnie wygładza i odnawia skórę. Głęboko oczyszcza, orzeźwia i budzi skórę do życia. Przyjemnie masuje, niweluje oznaki zmęczenia i szary koloryt skóry, poprawia jej kondycję. Może być stosowany codziennie jako kosmetyk do mycia ciała. Zmniejsza wydzielanie sebum na skórze ciała i pozostawia uczucie świeżości, które wspomaga jego tropikalny, owocowy zapach. I tutaj producent na przykład mówi, żeby nałożyć go i spłukać od razu. Ja tak nie robię. Ja go tak zostawiam na skórze spienionego minutę, półtora.
Ponieważ w ten czas już enzymy zdążą wykazać swoje właściwości pielęgnacyjne i keratolityczne. W sekundę jest to niewykonalne. W sekundę to ten żel nas co najmniej umyje, ale nie usunie martwych komórek naskórka. Poprzez jego enzymatyczne właściwości i delikatne złuszczanie, produkt jak najbardziej może być stosowany codziennie. Nie mamy tutaj bardzo intensywnych składników, które zaburzają funkcjonowanie bariery lipidowej, żebyśmy mogli stosować taki produkt raz, dwa razy w tygodniu. Dlatego tutaj to stężenie i ta mieszanka tych enzymów trawiennych, enzymatycznie złuszczających, jak najbardziej nam pozwala na stosowanie tego produktu w pełni każdego dnia. Każdego dnia usuwamy martwe komórki naskórka, głęboko oczyszczamy skórę. Jeżeli macie problemy z potniakami bądź z krostami na ciele, jak najbardziej to również będzie dla Was odpowiednie. Jest to produkt o przepięknym ananasowym zapachu, który na skórze bardzo długo się utrzymuje. Nie jest to zapach, który znika po spłukaniu ciała i do widzenia i siema nara. Ten zapach się utrzymuje na skórze. Skóra jest nawilżona, jest gładziusieńka potem, po prostu jak pupa niemowlaka. Jest wygładzona, zero suchych skórek. Skóra ma taki, nie wiem, czy to będzie cholerka u mnie widać. Chyba nie będzie widać, ale jest taki przepiękny blask na skórze. I to nie mam żadnego balsamu, skóra jest umyta tym żelem. Ona ma taki, tu widać, taki przepiękny, no zdrowy blask skóry jest nadany po tym żelu. Także jak najbardziej, jeżeli chodzi o skład, jest prosty. Woda, gliceryna, zagęstnik, lauryl, <clears throat> przepraszam, lauryl glukozytu detergent, perlit, ekstrakt z torfu tołpy, który właśnie mineralizuje skórę. Mamy papainę, bromelainę, puder kokosowy, kwas cytrynowy, bacillus fermente o właściwościach przeciwzapalnych, przeciwtrądzikowych, naprawiających barierę lipidową, zapach, nośnik przenikania i konserwant. Tylko i wyłącznie tyle. Nie ma tutaj zarzutu co do składu. Także ten żel Enzyme polecam, rekomenduję, uwielbiam. Następny produkt, który Wam pokażę, i jest to produkt, którego naprawdę mimo tego, że ja nie szczędzę na siebie kosmetyków, to tutaj wystarczy odrobina, ponieważ to nie jest tutaj taka pozorna woda. To jest produkt o podłożu koreańskich esencji. Niewielka ilość rozprowadzamy na całe ciało, się wchłania, zero lepkości, a jakie nawilżenie, OMG. To jest po prostu niemożliwe, ale wiarygodnie prawdziwe. Tolpa, Dermobody, Enzyme, enzymatyczna mgiełka do ciała, papaina, bromelaina, alantoina, niacynamid, delikatnie odnawia, odświeża i łagodzi podrażnienia.
Cudo! To jest cudo do pielęgnacji ciała. Też koszt do 30 zł w drogerii Hebe. Nie mam pojęcia, czy ta seria jest w Rossmannie, bo ja ją w Hebe kupiłem. Wyhaczyłem ją w Hebe. I tutaj producent nam mówi tak. Dzięki enzymom delikatnie dzień po dniu odnawia skórę oraz wspomaga eliminację niedoskonałości i przebarwień na ciele, zwłaszcza na dekolcie, plecach i ramionach. Reguluje wydzielanie sebum, daje uczucie odświeżenia. Nawilża, łagodzi podrażnienia, zaczerwienienia. Dzięki formie odświeżającej mgiełki nie obciąża skóry i jest idealna do stosowania w trudno dostępnych miejscach na ciele, na przykład jak plecy. Uczucie odświeżenia wspomaga i tropikalny owocowy zapach. Jeżeli chodzi o skład, woda, gliceryna, nośnik przenikania, torf Tolpy, papaina, bromelaina, alantoina, niacynamid, zapach, regulator pH, nośnik przenikania. Tylko i wyłącznie tyle. Minimalistyczne składy, ale są to składy aktywne. Można śmiało nazwać te dwa produkty produktami aktywnymi, które wykazują właściwości właśnie takie keratolityczne, odnawiające, zmniejszające negatywne skutki okołomieszkowego zapalenia. Jak Wam wzrastają włoski i również pojawiają się krostki, ta seria enzymatyczna jak najbardziej będzie Wam również pomagała w rozwiązaniu tego problemu. Jeżeli borykacie się z niedoskonałościami na ciele, z potniakami, jak najbardziej, w szczególności ta mgiełka. Zdecydowanie, no cud, bajeczka, rewelacja, nie ma temat nie podlega jakiejkolwiek dyskusji, przepraszam za wysławianie się moje, ale dzisiaj mnie coś chwyta i po prostu nie wiem, czy do wieczora w ogóle będzie już ze mną ok, mam nadzieję, że będzie, ale no nie wiem. Ta seria jest rewelacyjna. Temat nie podlega dyskusji, rekomenduję ją do każdego typu skóry ciała, nawet dla skóry atopowej tą mgiełkę rekomenduję jako delikatny preparat keratolityczny, który nie uszkodzi bariery lipidowej i nie pogorszy stanu skóry atopowej. Jak najbardziej. Cuda polskie od Tolpy, rewelacja, recommended by Kacper. Także moje kochane skarby, jeżeli Wam się ten filmik podobał, proszę o łapeczkę w górę i komentarz. Dziękuję serdecznie. Buziaki wielkie, do następnego. Hej.